Wczoraj w Miejskim Centrum Kultury odbyła się 21. w kadencji sesja Rady Miasta Skarżyska. Sesję tradycyjnie otworzył przewodniczący Rady Miasta Leszek Golik. We wczorajszej sesji udział wzięło 20 radnych, co umożliwiło procedowanie uchwał. Zastępca prezydenta Skarżyska Krzysztof Myszka przedstawił sprawozdanie z działalności prezydenta miasta w okresie międzysesyjnym. W interpelacjach i zapytaniach radnych do głosu zgłosiło się kilku radnych, pytali o bieżące problemy miasta. Pojawił się temat przygotowania gminy do wdrażania rządowego programu 500+. Prezydent Konrad Kronig zapewnił, że gmina jest przygotowana do wdrażania tego programu na jej terenie. Pojawiła się również kwestia modernizacji oświetlenia w Skarżysku. Po przerwie radni przystąpili do procedowania uchwał. Wszyscy radni zagłosowali za zmianami w budżecie na 2016 rok. Przyjęto również uchwałę dotyczącą uchwalenia planu gospodarki niskoemisyjnej dla gminy Skarżysko-Kamienna na lata 2016-2022. Radni poparli również uchwałę dotyczącą programu opieki nad bezdomnymi zwierzętami oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta w 2016 roku. Przyjęty został regulamin utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Skarżysko-Kamienna, a także uchwała dotycząca ustalenia szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania i zagospodarowania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną przez właściciela nieruchomości opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi.